Hejka, dzisiaj będzie ogólnie historyjka Toca Boca, jak pod tytułem Mój dzionek po śniadaniu, czyli po pobudzeniu się i no ogólnie, tylko że to jest w wersji z Toca Boca i ogólnie to tak nie wygląda, ale no tak. I najpierw zadzwonił do, tutaj tylko w Toca Boca jak coś, zadzwonił do mnie ten jakiś pan i mówił, że moje prezenty już są gotowe, takie znaczy dla mnie już są gotowe na poczcie. Więc chodźmy sobie na pocztę. No i jak już jesteśmy, oj, już jesteśmy, oj, sorry za dźwięki w tle, chwilka, chwilka, chwilka. Dobra, sorki, ale mój tata myje auto. Dobra. Dobra, to jesteśmy numerek. Oj. Jak coś, to jest historyjka z telefonu. I shortsy, i chyba shortsy będą częściej raczej z tableta. No nie wiem. Dzień dobry, to pan do mnie dzwonił? Tak, tak, to ja dzwoniłem do pani. Jak pani ma numerek? Chwilka, chwilka, czekaj. Proszę pani, ten numerek był już nieważny, proszę wziąć drugi. Jasne. Który pani ma? No znowu ten sam. A to proszę wziąć drugi. Jak ma pani? Jaki ma pani? No ja mam dwójkę. Dobrze, tamten można wrzucić. Dobrze, dwójkę. To ten, no to ma pani i teraz pani ma i takie, i pokażę pani. I pani ma tutaj. I ma pani też fajne tutaj, podobno też są dla pani. Więc jak coś tam pani znajdzie sobie fajnego, to można wziąć ten. I no. Tylko proszę pani, proszę poczekać, bo mi tu rzeczy stoją. O. No jeszcze to. O. No i już może pani. Dobrze, dziękuję. To na początku może prezenty zobaczę. O, taki. O, ubranko dla mojej siostrzyczki. Dobra, to sobie dam tutaj to, co biorę i zobaczymy, jakie są tutaj. O, wózek dla mojej siostry przyda się, to też wezmę. Sukienka dla mojej siostry to też. O, walizkę chyba. Nie, walizki nie potrzebuję. Opaska na oczy to też się zawsze przyda.
Co to jest? Tego chyba nie chcę raczej. O, to dla mamy chyba, bo mama lubi takie rzeczy. Czy coś tu jest fajnego? Piłka. Ja gram siatkówkę. Ale znaczy naprawdę nie gram, ale nieważne. Dobrze, zobaczę sobie, co tu może być. Jest tu coś ładnego? Nie, chyba nie ma. Jeszcze sobie popatrzę. Bo nie chciałabym, żeby coś ładnego mnie ominęło na przykład. Ja wiem, widzowie, że była taka torba z Hello Kitty, tylko ja jej nie mam. Nie wiem dlaczego. Chyba nie mam jej. Dobra, zobaczmy, co tu jest. O, co to? Nawet to git, to sobie wezmę. Nie wiem najwyżej, kiedy będę z tym chodzić, jak już to po domu po prostu. O, piżamka dla mojej siostrzyczki. Kurtka dla mamy. Nie wiem. O, plecak. Idealnie, bo mi akurat brakowało plecaka. O, misiek dla mojej siostry. Laptopa nie chcę chyba. O, może być piżama dla taty. Frytka! Frytka. Ja chcę frytkę. Dobra, frytka. Co? No to jakieś grubaśne, to nie chcę. Co tu jest? Toreb nie potrzebuję chyba. Moja siostra chciała mieć koalę. A znaczy świnkę morską, sorry. A moja mama akurat jest w ciąży. Ale to w Toca Boca jak coś. <laughs> No dobra. To jest tu coś z tym Hello Kitty. Jest. Czekajcie, zobaczę. Dobra, tutaj wezmę dla siebie i wezmę teczkę. Potrzebuję? Nie, nie potrzebuję. Ale potrzebuję piórnika, bo nie mam.
U, i taki plecak jest też bardzo ładny, to sobie do niej... O, telefon też się zabiorę, bo czemu by nie. Ale to są ale ładne zimowe rzeczy. Ej, ja to chcę. Ja to serio chcę. Czapkę muszę zapakować osobno. Dobra, nie znalazłam. Ale to tylko te rzeczy biorę. Dobra. To tu musi się zrobić w prezenciors. To są ciuchy, to też. To też. Mhm. Mhm. To coś jest nie. To dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Tymczasem co robili rodzice, jak ja byłam właśnie w tym czymś tam, no, na poczcie. Musimy to trochę posprzątać, bo coś nie coś nam się bajzla zrobił. No. No to ja popatrzę. Aha. <laughs> Ale to w sumie nie zajmuje długo, bo też nie ma tu jakoś dużo rzeczy. No. A dzieci śpią z pluszakami, to ich nie możemy zrobić, bo będzie ryk. No, Hobby Horse może stać się tu, samolot. Samolot. Oj, papug, papug. Musi być tutaj. Dobra. Owocki, tam warzywka. No i hobby horse. No i to wszystko. I oni na niby to robili dłużej, dobra? Siemanderso ludziska, wróciłam. O Boże, po co ci tyle rzeczy? No właśnie. No. I ma ale śliczny wózek. Dysk. No to mogę wam tutaj wszystkie rzeczy rozwalić? No. Ale potem musimy z nami posprzątać. No git. Dobra, to pierwszą rzeczą jest taki wózek ładny. Tylko nie było drugiego, więc jest jeden. Tutaj jest taki, o, to jest moje akurat. O, to też jest moje. O, to jest dla ciebie, mamo. Czy żartowałam, to jest dla mnie. <laughs> To możecie sobie, nie wiem, tu postawić na przykład tu. To jest chomik dla mojej siostrzyczki. No, bo chciała. O, to jest moja wyderka. To jest opaska na oczy majne. Tak, teraz bardzo dużo widzę. I te niektóre ciuchy też są dla was. Dla siostrzyczek, to czekaj, to tak. Tak. Tak, to jest moje. Oj, czekajcie.
Ej, dobra. Następny jest taki misiu. Możemy go dać mojej siostrze, bo ona ma takiego giganta. Mam jeszcze taki plecak, ale to akurat dla mnie. No, zamknij się, ty plecaku. O, i mam drugi jeszcze. Jak coś. I ja idę do siebie. Szybko rzeczy. Tak. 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 O, i sorry, jeszcze ciuchy moje. To nie moje. Nie moje. To moje. To nie moje. U, ale ładna sukieneczka. Mówiłam, że jej się spodoba. A nie, co mówiłaś? Nic, nic, nic. Ja już idę do góry. Dobra, jestem. I ja teraz przyniosę wszystkie rzeczy. Dobra, już się rozpakowałam. I teraz chyba trzeba by było się iść umyć. Czy sorry, nie umyć. Teraz jest zima, ale mamy basen oczywiście. Dobra, to już się wieczór zrobił, to więc ja idę się umyć. Płyn. Myjsu, myjsu, dobra. Już trzeba umyć ząbki. Szoru, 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 szoru. Dobra, umyte. Dobra, to teraz piżamka. Chyba tą sobie wezmę. Frytka. Dobranoc, widzowie, i to koniec. Bajo.